Cześć, jestem Julia, chodzę do drugiej klasy w naszej szkole w zawodzie technik weterynarii. Aktualnie znajdujemy się w jednej z pracowni, w której odbywamy zajęcia teoretyczne w naszej szkole. To, co trzeba wiedzieć na początek, to że najważniejszymi zadaniami i czynnościami w tym zawodzie jest pomaganie lekarzowi weterynarii w zapobieganiu i zwalczaniu chorób zwierząt, kontrola stanu zdrowotnego i higienicznego. Technik weterynarz może określić prawidłową i nieprawidłową budowę zwierząt, jak również pełnić nadzór sanitarno-weterynaryjny nad produkcją, składaniem, transportem i obrotem artykułami pochodzenia zwierzęcego. Ponadto może asystować przy zabiegach weterynaryjnych oraz udzielać zwierzętom pierwszej pomocy w nagłych przypadkach.
Nazywam się Marek Duda, jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych w zawodzie technik rolnik. Technik rolnik dla naszej szkoły jest zawodem priorytetowym z kilku względów. Po pierwsze, jest to sprawa historyczna. Technikum w Trzciance, technikum rolnicze od początku kształciło w zawodzie technik rolnik. Druga rzecz to położenie naszej szkoły. Jesteśmy położeni na terenie wiejskim, czyli tam, gdzie rolnicy powinni się kształcić. No i mamy tutaj bazę do kształcenia praktycznego w postaci gospodarstwa, które widać tutaj w moim tle. Jest to 180-hektarowe gospodarstwo, w którym prowadzimy produkcję roślinną, uprawiamy wiele roślin, jak również prowadzona jest produkcja zwierzęca.
Nasi uczniowie w ramach zawodu przygotowują się z różnych przedmiotów teoretycznych i przedmiotów praktycznych. Między innymi są to przedmioty takie jak rośliny ozdobne, podstawy projektowania, urządzanie i konserwacja elementów architektury, czy też zajęcia praktyczne, takie jak pracownia urządzania, pracownia projektowania i zajęcia, które odbywają się dzisiaj, czyli uprawa roślin ozdobnych.
W zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych uczymy się gotowania i obsługi konsumenta. Posiadamy dwie pracownie gastronomiczne, całkowicie wyposażone w sprzęt potrzebny do nauki naszego zawodu. Każdy z uczniów ma swoje stanowisko pracy wraz z kuchenką gazową, gdyż klasa jest podzielona na dwie lub trzy grupy, by nauczyciel mógł poświęcić więcej uwagi indywidualnemu uczniowi. Bardzo często mamy zajęcia tematyczne, na których robimy takie same potrawy, lecz z innymi dodatkami czy sosami. W ramach zajęć praktycznych również są organizowane kursy rozwijające nasze umiejętności zawodowe, na przykład kurs na baristę lub carving.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Roszczypała, jestem nauczycielem w zawodzie technik hodowca koni w zespole szkół w Trzciance. Zawód technika hodowcy koni jest to zawód, który w całości związany jest z hodowlą, chowem i użytkowaniem koni. W tym momencie znajdujemy się w jednym z kilku budynków związanych z infrastrukturą wykorzystywaną przez techników hodowli koni. Jesteśmy w hali jeździeckiej. Hala jeździecka składa się jakby z dwóch części. Jest to widoczna za moimi plecami ujeżdżalnia wykorzystywana przez uczniów w czasie treningów jeździeckich. W drugiej części hali mamy również stajnię boksową składającą się z 6 boksów. Dodatkowo jeszcze w tym budynku mamy również klasę wykorzystywaną w ramach zajęć teoretycznych. Poza halą jeździecką mamy również drugą stajnię, tak zwaną stajnię prywatną oraz hipodrom, na którym jest plac jeździecki, gdzie możemy prowadzić zajęcia jeździeckie w terenie.